Dobry docisk ma.
Tak.
Zielone. pięćdziesiąt prawą i wygrodzenie od prawej. I dziewięćdziesiąt, wygrodzenie od prawej. Może być ciasne. I pięć lewy, dwadzieścia i cztery lewy po kuli. sześćdziesiąt. I wygrodzenie od prawej. Wygrodzenie od prawej. I siedemdziesiąt lewą. I za zebrą dwa lewy prawy na plac, na plac. O Jezu. O. trzydzieści, nawrót lewy. czterdzieści, nawrót prawy. trzydzieści, dwa lewy wąsko, czterdzieści, nie ma silnika. Hak lewy za oponę. No tu musisz stanąć. Stań tu, bo nie mo-, pod prąd jedziemy odcinkiem.